Możesz przy mnie posiedzieć. I tak muszę się zatrzymać i spojrzeć na sprawy z innej perspektywy. Trochę tak, jakbym stawała na głowie, choć wcale nie staję, zawieszam się w przestrzeni i nie dotykam ziemi, choć wyciągam rękę w jej stronę i w stronę ziemi tej kieruję się. Próbuję czytać znaki trochę z innej perspektywy. Inna perspektywa jest mi teraz potrzebna. Najwyraźniej teraz jest lepsza. A ty siedź. Jeśli chcesz, możesz się przytulić. Mam tyle siły, ile trzeba, by to zrobić. Ty masz siłę inną. I ona się nie kłóci, ona się wspiera, ona się uzupełnia. Inni mogą się dziwić, dlaczego się nie boję. Ale ja mogę na nich patrzeć i nie muszę nic wyjaśniać.